5 lat po objawieniach w Fatimie Matka Boża ukazała się pięciorgu dzieciom w Beauraing w Belgii. Te objawienia wraz z objawieniami w pobliskim mieście Banneux przygotowały drogę dla orędzi maryjnych w Amsterdamie. Beauraing było i jest skromną wioską w południowo-wschodniej Belgii. Od 29 listopada do 3 stycznia 1933 roku Matka Boża objawiała się tym pięciorgu dzieciom prawie codziennie. Czasami przychodziła kilka razy w ciągu jednego dnia. Dlatego całkowita liczba objawień wynosiła 33. Treść jej orędzia była bardzo krótka. 2 lub 3 słowa, ale mocna. Wieczorem 29 listopada 1932 roku Fernandine Voisin, lat 15, Andree Degeimbre, lat 14 i jej siostra Gilberte, lat 9, były z Albertem Voisin, lat 11. Udały się do miejscowej szkoły klasztornej, aby spotkać się z siostrą Alberta, Gilberte, która została, aby się uczyć. Czekając na dzwonek do drzwi wejściowych, Albert spojrzał w kierunku nasypu nad grotą i zawołał: Patrzcie, Najświętsza Panna ubrana na biało idzie nad mostem. Dziewczęta nie zwróciły na niego uwagi, ale wtedy Fernandine odwróciła się, częściowo z powodu sposobu, w jaki brzmiał głos Alberta, a częściowo z powodu wyrazu jego twarzy. Spojrzała w górę i zamarła w miejscu. Pozostałe dziewczyny nadal były zwrócone w stronę drzwi. To tylko światło samochodu, głuptasie, powiedziały. Albert nalegał i kazał im się odwrócić. Gdy spojrzały w górę, wszystkie doznały szoku. Była tam, nad mostem. Wszyscy zobaczyli mocno oświetloną postać kobiety w bieli, ubranej w długą, lejącą się suknię. Wyglądała, jakby szła po chmurze. Byli w stanie zrozumieć, że zgina kolana, chodząc po powietrzu. Nie wiedzieli, co robić. Dziewczyny zaczęły walić w drzwi, krzyczały i płakały jednocześnie. Siostra Waleria podeszła do drzwi i otworzyła je, a dzieci powiedziały: Spójrz, siostro, dziewica idzie nad mostem. Jest cała ubrana na biało, boimy się. Dobra zakonnica próbowała zobaczyć, o czym mówią. Spojrzała w kierunku, na który wskazywali, ale nie mogła niczego dostrzec. Pomyślała, że może chodzi im o figurę Matki Bożej z Lourdes w grocie. Zapaliła światło, aby mogli lepiej widzieć.
To tylko gałązka na wietrze, powiedziała. Posągi nie chodzą. Dzieci upierały się, że Matka Najświętsza chodzi nad mostem. Siostra wytężyła oczy, ale nic nie widziała. Mniej więcej w tym samym czasie Gilberte wyszła do nich i natychmiast zobaczyła wizję, wykrzykując: O, patrz! Dzieci wpadły w panikę. Chciały wrócić do domu. Siostra nie wierzyła im, ale opowiedziała tę historię innym siostrom podczas kolacji tego wieczoru. Spotkała się z dziwnymi spojrzeniami i lakonicznym komentarzem siostry Teofilii. Och, siostro, powiedziała, jak możesz opowiadać taką historię? Brzmisz tak dziecinnie, jak te dzieci. Tymczasem dzieci pobiegły do domu Degeimbre. Na ulicy minęły jakiegoś mężczyznę. Z ich wyrazu twarzy sądził, że gdzieś wybuchł pożar. Co się stało? Zapytał. Bez owijania w bawełnę jedno z nich wykrzyknęło. Widzieliśmy coś w bieli. Kiedy dotarli do domu Degeimbre, Germaine wciąż siedziała przy stole ze swoimi dwoma przyjaciółmi, Gobertem i Julesem. Od razu wiedziała, że coś jest z nimi nie tak. Ich twarze były zarumienione i zupełnie brakowało im tchu. Wszyscy jednocześnie mówili, podekscytowani. Chyba widzieliśmy Najświętszą Pannę. Myślę, że to figura się poruszyła. Najświętsza Panna szła. Reakcja była jedna. Irytacja i niedowierzanie. Starsza córka Degeimbre, Jenna, rzuciła się ze złością na swoje siostry. Wy dwie widziałyście dziewicę. Teraz gdybym ja ją widziała, to byłoby co innego, ale wy dwie? Nie jesteście wystarczająco dobre. Germaine odprawiła je wartko, odsyłając swoje dwie siostry do łóżka. Następnie zwróciła się do trójki dzieci, mówiąc. Następnie zwróciła się do trójki dzieci Voisin, mówiąc: Teraz posłuchajcie mnie, wy, dzieci. Nie mówcie nic z tych głupot swoim rodzicom. Ale one jednak opowiedziały wszystko swoim rodzicom. Matka Boża nadal ukazywała się dzieciom, ale przez pierwsze 3 dni nie powiedziała do nich ani słowa. Miejscowi ludzie, sceptycy i ich rodzice pytali je, co powiedziała. Ich odpowiedź brzmiała: nic. Następnie w piątek 2 grudnia, w odpowiedzi na pytania, które ludzie podsunęli im, aby zadali Matce Bożej, odpowiedziała na pytanie: czy jesteś niepokalaną dziewicą? Skinęła głową i otworzyła ręce.
Czego chcesz od nas? Przemówiła po raz pierwszy. Bądźcie zawsze dobrzy. Odpowiedzieli jej. Tak, zawsze będziemy dobrzy. Reakcją niedowiarków, gdy usłyszeli to poselstwo, było: to wszystko? Następnego dnia, w sobotę 3 grudnia, powtórzyli swoje pytania. Na pytanie, czy naprawdę jesteś niepokalaną dziewicą, kiwnęła głową na znak zgody. Na pytanie, czego chcesz od nas? Jej odpowiedź brzmiała: czy to prawda, że zawsze będziecie dobrzy? Ich odpowiedź jednogłośnie brzmiała: tak, zawsze będziemy dobrzy. Dzieci spotkały się z wielkim sprzeciwem ze wszystkich stron, także ze strony wiejskiego księdza. Nikt nie pomagał im w zrozumieniu tych wydarzeń, raczej wyśmiewano je lub oskarżano o kłamstwo. Dla osób postronnych to, co się stało, było niewystarczające. Przez cały czas trwania objawień nie było wystarczającej sensacji. Nawet pewien ksiądz, poproszony o skomentowanie pierwszego orędzia Matki Bożej, stwierdził, że było to zbyt banalne stwierdzenie jak na Matkę Bożą. Gdzie były cuda? Gdzie były znaki? Co takiego doniosłego mówiła? Bądźcie zawsze dobrzy. Co to było? W listopadzie 1932 roku rozpoczęła się bitwa. Ludzie, po których można było się spodziewać, że przyjdą z pomocą dzieciom, stali się ich największymi wrogami. Nienawiść i oskarżenia, z jakimi się spotkały, były niemal natychmiastowe i silne. Ufały tylko Matce Bożej. Przez większość czasu ona po prostu patrzyła na dzieci i uśmiechała się. Podążała za nimi, gdy odmawiały różaniec, ale nie przyłączała się do nich. Jeśli nic nie mówiła, to znaczyło, że nie ma o czym informować i dzieci mogły iść do domu. Mimo wszystko nagle Kościół miał więcej uczestników na mszy niż wcześniej. Matki widzących prosiły o odprawienie mszy w intencji, aby jeśli to, czego doświadczają ich dzieci, nie pochodziło od Pana, Maryja położyła temu kres. Dzień wybrany na mszę to 8 grudnia, uroczystość Niepokalanego Poczęcia. Tego dnia Marie-Louise Voisin przyjęła Eucharystię po raz pierwszy od 10 lat. Wkrótce potem jej mąż poszedł w jej ślady. Co gorsza, szereg rozhisteryzowanych osób twierdziło, że 8 grudnia, gdy dzieci czekały na przyjście Matki Bożej, mieli w różnych miejscach własne objawienia. Diabeł chciał odwrócić uwagę, podzielić i rozbić ludzi.
Dzieci były poddane ogromnej presji z powodu niekończącego się napływu pytań od lekarzy, urzędników państwowych i władz kościelnych. Dzieci jednak już od pierwszego dnia broniły swoich racji. Cierpieli również rodzice widzących. Mały sklepik Voisinów stał się celem ciekawskich poszukiwaczy, którzy uniemożliwiali klientom wejście do środka. Biznes drastycznie spadł, a oni musieli zamknąć sklep. Hektor stał się pośmiewiskiem klubu partii socjalistycznej. Jednak dzięki tym cierpieniom Hektor otrzymał łaskę nawrócenia. Przyjął sakramenty i stał się gorącym zwolennikiem objawień. Relacje dzieci zgadzały się prawie idealnie. Za każdym razem, gdy Matka Boża się ukazywała, wszystkie padały na kolana, jakby były popychane przez wielką siłę. Niektórzy komentowali, że odgłos uderzenia ich kolan o ziemię był tak silny, że słyszeli to z daleka. Jednak dzieci nigdy nie odczuły z tego powodu bólu. Każdej nocy przed objawieniem się Matki Bożej dzieci odmawiały różaniec naturalnym głosem. Jednak po jej przybyciu ich głosy stawały się znacznie wyższe. W środę 28 grudnia Matka Boża powiedziała dzieciom, że wkrótce przestanie do nich przychodzić. To bardzo zasmuciło wizjonerów. 29 grudnia, gdy Maryja żegnała się z dziećmi, otworzyła ramiona, odsłaniając brylantowe złote serce. Zrobiła to po raz pierwszy. Z tego powodu nazwana jest Panną ze Złotym Sercem, odnosząc się do jej niepokalanego serca. 30 grudnia ponownie pokazała dzieciom swoje złote serce i powiedziała do nich: módlcie się, módlcie się bardzo. 31 grudnia jeszcze raz objawiła im swoje złote serce. 1 stycznia 1933 roku powiedziała im: modlitwa zawsze. Powiedziała im również, że nie zobaczy ich ponownie po 3 stycznia. Dwa razy Matka Boża przemówiła tylko do jednej z wizjonerek, Fernandine Voisin. Bała się ona, że ludzie nie wierzą jej, gdy Maryja mówi do niej w cztery oczy i czuła z tego powodu niechęć koleżanek widzących. Fernandi dała wszystkim do zrozumienia, że nie lubi, gdy Matka Boża mówi do niej sama. Tradycją było, że kiedy Matka Boża się ukazywała, dzieci przestawały się modlić, żeby ją usłyszeć. Podczas objawienia 1 stycznia, kiedy Maryja zaczęła poruszać wargami, aby mówić, Fernandine bała się, że Matka Boża będzie mówiła do niej samej, więc nadal się modliła i spuściła oczy, aby nie słyszeć, co Matka Boża chce powiedzieć.
2 dni później będzie bardzo żałować, że to zrobiła. 3 stycznia na ostatnie objawienie zebrał się wielki tłum, który utrudnił dzieciom dotarcie na miejsce objawienia. Zaczęli się modlić. Po krótkiej chwili wszyscy padli na kolana z wyjątkiem Fernandine. Rozejrzała się ze zdumieniem, po czym powoli zeszła na kolana na kilka sekund. Wstała i powiedziała: nie widzę jej. Dla pozostałych Matka Boża była piękniejsza niż kiedykolwiek ją widzieli. Przemówiła najpierw do Gilberte: to jest między tobą a mną i proszę cię, abyś nikomu o tym nie mówiła. Następnie Maryja przekazała jej tajemnicę i powiedziała: do widzenia. Następnie przemówiła do drugiej Gilberte: nawrócę grzeszników. Następnie przekazała dziecku tajemnicę i powiedziała: do widzenia. Następnie przemówiła do Alberta. Pokazała mu tajemnicę i powiedziała: do widzenia. Na koniec przemówiła do André: jestem Matką Bożą, Królową Nieba. Módl się zawsze. Następnie powiedziała do widzenia i zniknęła. W tym czasie Fernandine modliła się ze wszystkich sił. Zamknęła mocno oczy. Modliła się, a potem je otworzyła. Patrzyła na wyrazy twarzy innych dzieci. Wiedziała, że Matka Boża mówi do nich. W ich oczach pojawiły się łzy. Fernandine wpadła w panikę. Pod koniec objawienia inne dzieci zaczęły się podnosić. Tłum zaczął się rozchodzić. Fernandine pozostała na kolanach. Rozglądała się dookoła oszołomiona. Ktoś zasugerował, aby odmówić jeszcze raz różaniec, a może Matka Boża powróci. Dzieci ponownie uklękły i odmówiły różaniec, ale Matka Boża nie wróciła. Dzieci wstały i poszły do groty, aby się pomodlić. Fernandine zawołała: chcę ją zobaczyć! Pozostała sama, modląc się na kolanach, podczas gdy pozostały tłum skierował się w stronę groty, aby się modlić. Możemy sobie wyobrazić, co mówiła Fernandine. Proszę, proszę, wróć do mnie. Nie zostawiaj mnie w ten sposób. Przepraszam, przepraszam, że nie pozwoliłam ci mówić tamtego dnia. Kocham cię. Obiecałaś mi tajemnicę. To nie może się tak skończyć. Potrzebuję cię. Proszę, proszę.
Nagle przez wieczorne niebo wystrzelił trzask gromu, a po nim kula ognia, która wylądowała na drzewie głogu. Wszyscy mogli ją zobaczyć. Fernandine wybuchła wielkim uśmiechem. Ona tam była. Matka Boża spojrzała na Fernandine, która mogła tylko płakać z radości. Odczekała chwilę, po czym przemówiła do niej. Czy kochasz mojego syna? Tak, wykrzyknęła dziewczyna. Czy kochasz mnie? O tak! Więc poświęć się dla mnie. Te krótkie zdania stanowią główne przesłanie Beauraing. Matka Boża czekała do samego końca, kiedy wszystko wydawało się skończone, wypowiadając te słowa do dziewczyny, która na nią czekała, prosząc o wybaczenie, że ją obraziła. Fernandine chciała, aby Matka Boża została. Miała wiele pytań, które chciała jej zadać, ale Matka Boża otworzyła ramiona. Błyszczała bardziej niż kiedykolwiek. Odsłoniła swoje złote serce. Spojrzała na Fernandine z miłością i powiedziała: Do widzenia. Fernandine załamała się we łzach. Całe jej ciało trzęsło się od niekontrolowanego szlochu. Kilka lat po zakończeniu objawień wybuchła II wojna światowa. Sanktuarium Matki Bożej w Beauraing stało się dla mieszkańców Belgii światłem chrześcijańskiej nadziei. W tych trudnych czasach wierni pamiętali o tym, czego Matka Boża nauczyła ich o miłości Jezusa i o prośbie Matki Bożej o poświęcenie. Objawienia zostały zatwierdzone przez Stolicę Apostolską. Każdego roku sanktuarium odwiedza ponad 200 tysięcy osób. Orędzie Matki Bożej nie było przeznaczone tylko dla wizjonerów, ale dla wszystkich jej dzieci. Medytujcie nad nim, żyjcie nim. Odpowiedzcie na wołanie naszej Matki. Najświętsza Maryjo Panno z Beauraing, módl się za nami. Amen.